Kurwa, to ci potem wyślę. Ja pierdolę.
Tęczowa?
Co?
Tęczowa?
Chuj, że tęczowa. Niebinarna. Masz takich modeli, że nie wiesz, czy to jest facet czy baba, nie? Żeby nie urażać.
Nie no, okej, w sumie.
O chuj, czołg.
Gdzie czołg?
To C broń. A nasz tam chyba pojechał.
Erobert das Ziel dort, macht schon!
Położył się.
Jezus, ci kurwa dziecięcy snajperzy, no nie.
Mich hat's erwischt. Wir brauchen Sanitäter!
Leżę.
Gdzie oni kurwa są wszyscy?
Przyjdź podnieś, jesteś w kościele.
Gdzie ty jesteś? A tam, dobra, biegnę.
Jestem schowany. Ty, jeden tu chyba biega koło mnie. Na dole. Czy to nasz?
Ich brauche einen Sanitäter!
To nasz. Ale nie wiem, coś jest na wchodze. Ten czołg chyba. O kurwa, spierdalaj.
Hier ist ein bisschen Munition.
20 dostał. 20 znowu.
Kurwa.
Rzucam skrzynkę. Goni nas?
Nie widzę go.
Czy nie?
<gasps> Typ jest. Typ jest za czołgiem. W rogu.
21 uszkodzony.
Hier, Munition für dich.
Piechota.
Trzymam górę.
On musiał chyba wysiąść z tego czołgu, wiesz?
Tak, tak, pusty czołg jest, no.
Bierem go?
Możesz brać, ja spawam. A nie, nie mogę spawać. Nie wiem, jak się spawa, nie pamiętam.
Te. No, kręcę się. On się chyba kurwa zablokował, dlatego go zostawił. Jest, idzie tam, z przodu.
Seht euch das an. Gefährlich, oder?
Leżę. A, spod organów mnie zajebał. Dwóch tam już jest. Goni w drzwiach. Pod organy zapierdol tam.
Nie mam kąta.
Plecy, ty chuj. O, jeszcze tu jeden jest za ścianką zaraz. Co tu jeszcze? Tam jest jeszcze jeden.
Mam obu. Czemu cię nie podniósł? Bo to typ jakiś, dobra. Spierdalamy stąd.
Vorsichtig jetzt, dort lauert Gefahr!
Nie chcesz mnie podkręcić?
Nie wiem, czy umiem. No ja na E.
Ty! Dobra, spawa mnie, wsiadaj.
A ty, dobra.
Besten Dank.
Thanks, mate. Wsiadaj, bo zabierze ci. Kurwa, dawno nie zajebałem czołgu w tej grze.
Erobert das verdammte Ziel!
No nie wiem, czy oni grają, czy nie.
Ja biorę. A czemu idziesz na naszego respa?
No bo na brawo chciałem. Ale w ogóle czaisz takim klamotem się wpierdolić w Charlie? Też trzeba mieć wyobraźnię, co? I na końcu z niego uciec? <laughs> Kurwa. Ja. Się śmieję i za chwilę w miny wjadę. Podkręcę się, bo nie mam naprawy.
O chuj.
Wiedziałem, mina. Dobra, dobra, kręcę się. Łapie mnie. Wsiadaj. Wsiadaj.
Czekaj, nie wiem z której strony.
Jeszcze jedna.
Erobert das Ziel dort, macht schon!
Typ.
Seht ihr das? Verdammt gefährlich!
Dobrze, że wyszedł z przodu czołgu, nie?
Mhm.
Szanujemy takich.
O, jeszcze jeden. Kurwa, skoczy.
Czekaj, jeszcze żyje, kurwa.
Pierdolę, miałem animację, jakby z czołgu kurwa ręka mnie podniosła.
Pamiętaj o kucaniu.
Prawej coś. Dwóch minus, jeszcze jeden. Minus.
No, kurwa.
Passt was gut bei mir.
Jeszcze jeden biegnie z lewej. Z prawej, co ja pierdolę.
A, plec. Dwóch, trzech na plecach. Dynamit masz. Co tu masz gości?
Umrę, kurwa.
Besten Dank. Das Ziel dort. Nehmt es ein!
Prawa strona, piechur. Jeszcze jeden.
Leży. Jeszcze dwóch. Kurwa.
Podniesie cię chyba. Revive him, please. Revive Jacku.
Ich flick dich zusammen, Soldat. Verdammt, Feind kontrolliert das Ziel!
Dobra, tu kurwa się porobiło. Wracamy.
Musimy przejąć cele przeciwnika, jeśli chcemy wygrać tę walkę.
Nie no, do kościoła nie będę wjeżdżał, nie?
Możesz zerknąć.
Tak na chwilkę jak happy, tylko zobaczyć.
Żołnierze, cel Echo został stracony. Przejęliśmy cel Charlie.
No dobra. Deltę znowu, kurwa.
Już się to nie zablokowało.
Co ty? Od brawo weszli.
Żołnierze, tracimy cel Charlie.
Siadasz czy nie?
Ja?
Nie, no ten typ.
Genau da, pass bloß auf!
Ja, erober das Ziel dort.
Idą z przodu. Masz go?
Chyba jeden. Proszę.
Jeszcze jeden będzie góra.
Nie mam kąta, kurwa.
Leży.
Elegancko. Przejedziemy tędy? Chyba nie, więc jadę. Jakieś obrażenia dostałem.
Tu w oknie gdzieś.
Chyba wyskoczył? No. Trafi jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Schickt einen verdammten Mechaniker! Kann das hier jemand reparieren?
Ktoś naszego z tyłu zabił.
Gdzie naszego z tyłu?
Dobra robota. Cel prawo przejęty.
Nie będziemy szukać tego typa jednego, nie?
Tam chyba był.
Vorwärts! Erobert das Ziel dort!
Zobacz, kurwa, jak ludzik z nami jedzie. Można się w tym utopić?
Nie, chyba nie.
Zaraz stracimy cel prawo.
Z prawej typ tam.
Achtung jetzt! Das ist gefährlich!
Oj, zajebał.
Revive him, please. Thank you. Siadać. I chuj, odjechaliśmy i wzięli brawo. Skąd? No przecież tu jest typ, kurwa.
Nie wiem, ja jestem na dolnym dziale.
A. To kurwa co? Weź go, reanimuj. Chcesz go podnieść? Mogę zadymić. Zjebany, bo dym nie unosi się do góry.
Fog masz po prawej? To na delcie jest.
Dobra. Minus. Siadaj. Podspawaj trochę na sekundę. A bo dobra, 2%. Są.
Seht ihr das da drüben? Seid verdammt vorsichtig!
Chuj, spierdalamy stąd. Jedziemy temu czołgowi na dupę.
A, ja schowany byłem. Za tramwajem jeszcze.
Dobra, z przodu był typ.
W prawo uciekł pewnie. O kurwa. Minę zostawił.
O, to dwóch na raz. Przejście przed deltą.
Na dole?
Nie poddawajcie się!
No nie wierzę, kurwa. Na plecach jest cały czas. Podniesiesz go? No, don't repair, don't repair. I go for ammo. On mnie nie słyszy chyba.
Chodzę na deltę.
Muszę się przekręcić, kurwa. Skąd, kurwa? Dwóch tam było, mam.
Jeszcze jeden.
Żołnierze, straciliśmy cel Bravo.
O,
Co?
to mój trup biegnie w waszym kierunku.
Vorwärts!
Nie żyje.
Erobert das Ziel dort!
No jak? Ja już go nie mogłem zabić, bo się mapa kończyła, a ten mnie jeszcze zabił.
Mhm.
I już nie doliczało.